Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj mam bardzo ciekawego gościa. Będę rozmawiał z panią Elżbietą Czapką, która od roku dwa tysiące siódmego z przerwami żyje i pracuje w Norwegii. Pracuje na uniwersytecie i zajmuje się zdrowiem i migracją ludności. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, miło mi.
Czy w Pani badaniach skupiała się Pani również na, na kwestiach alkoholu, to znaczy spożywania alkoholu przez, przez Polaków, którzy na przykład, no umówmy się, jeżeli ktoś wyjeżdża samemu, rodzina zostaje w Polsce, to pojawia się na pewno coś takiego jak tęsknota, czy też spędzanie wolnego czasu w, w obcym państwie, w obcym, w obcym miejscu. Jak to, jak, jak to wygląda z Pani perspektywy?
Mhm, to ja się troszeczkę uśmiecham, ponieważ tak, to się pojawiało <laughs> bardzo często w moich badaniach, zwłaszcza na początku mojego pobytu w Norwegii, właśnie gdy przyjeżdżali głównie mężczyźni. Pamiętam taki wywiad, gdzie panowie mi powiedzieli, że państwo norweskie powinno im dopłacać pieniądze właśnie na zakup alkoholu, bo są daleko od domu. To oczywiście było nieco ironiczne, ale byli na tak zwanym permitteringu, czyli nie pracowali, otrzymywali tylko pewną kwotę, żeby, można, żeby mogli przeżyć. E, tak, alkohol na pewno jest związany z ogromną tęsknotą i Polacy, no, ponieważ alkohol jest bardzo drogi w Norwegii, więc Polacy radzili sobie w ten sposób, że ten alkohol po prostu przemycali. Zresztą do tej pory jest to, <laughs> myślę, dość powszechne zjawisko, ale kiedyś e, dużo więcej się o tym mówiło. I nawet próbowałam się dowiedzieć, e, e, jakoś tak rozpoznać, kto to robi, jak to funkcjonuje, jak się, jak się można dowiedzieć o tym, gdzie ktoś sprzedaje alkohol, bo to nie tylko Polacy wiedzą, prawda, gdzie są tak zwane meliny, ale Norwegowie też wiedzą, gdzie można kupić ten tań, tańszy polski alkohol, polskie piwo. Więc takie informacje mają skłonność do takiego <laughs> rozpowszechniania się kanałami nam nieznanymi. I w moich badaniach, z moich badań wyniknęło, iż Polacy więcej pili za granicą niż w Polsce. To oczywiście są tylko ich deklaracje, ale znacznie mniej palili papierosów. Papierosy też są strasznie drogie w Norwegii. I też gdy pytałam o to, dlaczego na przykład przestał pan, pani palić, to wskazywano często na, na to, iż tu jest tak pięknie, takie świeże powietrze, <laughs> że aż szkoda palić. To oczywiście była jedna z przyczyn. Natomiast alkohol jest, był problemem. W tej chwili nie umiałabym porównać, nie wiem, jak się, czy się zmieniła bardzo skala tego zjawiska. Natomiast myślę, że może w nieco mniejszym stopniu, bo gdy dołączyły żony, to już była pewna kontrola, <laughs> prawda, nad tym spożywaniem.
Mhm. No jak to żony.
Tak, tak, nad tym spożywaniem alkoholu. Tu też się panowie często śmiali, że piłem więcej, ale jak przyjechała żona, no to już tak trzeba nieco grzeczniej <laughs> się zachowywać. Nie mamy badań ilościowych, dlatego tutaj czasami tak no nie jestem w stanu, w stanie panu na, na pytanie konkretnie odpowiedzieć, bo nie mam żadnych liczb, do których, na które mogę się powołać. Więc y, tylko są to moje obserwacje, no i wyniki tych badań jakościowych.
Często zadaję właśnie pytanie o Barnevernet. Jakie jest Pani zdanie na, na, na temat tej instytucji? Czy miała Pani jakieś doświadczenia? Jak Pani zdanie wygląda?
Znaczy powiem tak, na pewno tutaj wiele osób skrytykuje to, co powiem, ale ja nie chciałabym demonizować Barnevernet, bo uważam, że te, tego typu instytucja jest bardzo potrzebna. I to też wynika z doświadczeń historycznych Norwegii. Oni naprawdę musieli <laughs> stworzyć Barnevernet, było tam mnóstwo problemów związanych z, z wykorzystywaniem dzieci w rodzinach, przemocą, więc jest to potrzebne. Natomiast Barnevernet, jak każda instytucja, no tam jest sporo patologii w tej chwili, myślę. Oni też nie są przygotowani jeszcze do pracy z rodzinami mniejszości etnicznych. Wiem, że powstał, przygotowano raport, z którego wynika, iż często nie, by, nie wykorzystywano tłumaczy do, w kontakcie z rodziną, na przykład polską, czy z rodziną z innej mniejszości etnicznej. Pracownicy Barnevernet nie wiedzieli nawet, że mają taki obowiązek, a nawet jeżeli wiedzieli, to nie wiedzieli, jak tego tłumacza, jak się, jak się z nim skontaktować, skąd go w ogóle wziąć. Więc to rodziło konflikty ogromne, bo to jednak kwestia komunikacji jest bardzo ważna w takim przypadku, gdy chodzi o przemoc stosowaną wobec dziecka. Myślę, że to był, to chyba była język, na pewno był język i różnice kulturowe związane chociażby z wychowywaniem dzieci w rodzinie. To była taka platforma wielu nieporozumień między Barnevernet i rodzinami mniejszości. Ja się zgadzam z tym, że powinno się wiele zmienić w strukturach tej instytucji. Zresztą tam pracują ludzie.
Mhm.
Więc, a ludzie pracują w różny sposób i też są różny sposób, w różnym stopniu przygotowani do pracy z rodzinami mniejszości. Ja w trakcie swoich badań, zresztą podobnie jak tu Pan wspominał, spotkałam się z przypadkami, gdzie Barnevernet zarówno pomogło rodzinom, niektórzy byli bardzo zadowoleni z tej współpracy, bo mieli na przykład problemy wychowawcze z nastolatkami, wyjechali z Polski z dziećmi nastoletnimi i pojawiły się problemy. I naprawdę to, te rodziny otrzymały bardzo dobrą pomoc i ja nawet kiedyś myślałam, żeby o tym napisać, bo słyszę się bardzo dużo negatywnych informacji na temat Barnevernet, ale z drugiej strony mam też sama znajomych i też dowiedziałam się w czasie moich wywiadów o sytuacjach, które były no, skandaliczne.
Mhm. Tak.
Więc instytucja powinna...
No to są, czasami się czyta właśnie, że, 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 że rzeczy się wydarzyły no zupełnie niekompetentni, że tam niekompetentne osoby w tym Barnevernet często pracują i zajmują się, rozpatrują sprawę życia i, i śmierci, jak, na, na, nawet, znaczy życia i śmierci, tak poważne rzeczy jak właśnie odebranie dziecka, e, no to jest dosyć duża rzecz.
Tak. Oczywiście, zresztą tutaj też rozmawiałam wielokrotnie z naszym byłym konsulem, który przecież pomagał rodzinom, który świetnie znał prawo.
Mhm.
I to, co się wydarzyło też, jeżeli chodzi o jego osobę, to też jest bardzo kontrowersyjne.
Więc ja myślę, że musimy się bardziej przyjrzeć temu, jak zresztą społeczeństwo norweskie, nawet władze norweskie w tej chwili to robią. Barnevernet jest jakby pod lupą jednego z ministerstw i myślę, że, że coś się zmieni, że jednak może będą te osoby, które tam pracują, bardziej przygotowane do kontaktu z rodzinami z mniejszości etnicznych.
Mhm.
Bo naprawdę my wyglądamy podobnie, ciężko nas rozróżnić, Polaków i Norwegów, ale pod względem kulturowym my jednak się różnimy.
No na pewno.
A wydaje mi się, że um, tak jak, tak jak w Polsce, tak i w Norwegii, w polskich rodzinach też zdarzają się przypadki przemocy stosowanej wobec dzieci. To się zdarza w, w każdym kraju i myślę, że stąd taka instytucja powinna, powinna funkcjonować, powinna chronić prawa dziecka, ale może w nieco inny sposób.
O, wspominała Pani o służbie zdrowia, że na początku miała taką opinię, e, no nie aż taką rewelacyjną na ten temat.
Mhm.
A poza tą służbą zdrowia, czy były jakieś takie rzeczy, które Panią dziwiły?
To znaczy się na pewno było mi bardzo trudno przystosować się do pracy w Norwegii, bo tutaj pracowałam, w Polsce pracowałam bardzo dużo.
No właśnie.
Miałam często dwa etaty, jeszcze gdzieś tam sobie jeździłam, więc ja byłam przyzwyczajona do bardzo szybkiego tempa pracy.
To, to była praca, dwa etaty ze względów finansowych, czy po prostu Pani chciała dużo pracować?
I chciałam, i też ze względów finansowych, bo chciałam sobie mieć mieszkanie.
Jasne.
Wie pan, jak się w Polsce nie zarabia się dużo na uczelniach, no to a miałam takie możliwości, miałam chęć, byłam bardzo młoda, więc pracowałam w dwóch miejscach, trzech miejscach i jednocześnie robiłam badania, pisałam artykuły i książki, więc jakby to nie był żaden problem.
Tak, tak. Mhm.
Gdy przyjechałam do Norwegii, to okazało się, że po pierwsze, pracuję jako badacz, nie uczę, więc y, powinnam tylko te badania prowadzić i miałam swój projekt i powiem wam, że mi się tak nudziło w tej pierwszej pracy, że po pracy sobie zrobiłam jeszcze jeden projekt, bo, no bo po prostu co miałam robić? Ja byłam przyzwyczajona właśnie do tego tempa, że bardzo dużo, bardzo dużo pracowałam i byłam bardzo wybita z rytmu. Stąd ten mój pomysł na drugi projekt. No, poznałam przy okazji mnóstwo ludzi, więc nie narzekam. To była ta różnica, że w pracy, też pamiętam, gdy przyjechałam do Norwegii, bardzo ciężko zachorowałam od razu, kilka dni po przyjeździe i powinna być na zwolnieniu. Dostałam zwolnienie, miałam iść do szpitala, ale nie poszłam oczywiście, bo martwiłam się, jak to Polak, że jak, nam, jak mnie ocenią w pracy. Przyjechałam do pracy i, i co? I nagle idę na zwolnienie od razu, więc jakby teraz się z tego śmieję, ale ta sytuacja wtedy była dla mnie bardzo trudna.
Od razu. Mhm.
I nie poszłam na, znaczy byłam na zwolnieniu, ale chodziłam do pracy. <laughs>
Seria filmów o Polakach mieszkających w Norwegii sponsorowana jest przez Multinor, firmę pomagającą w sprawach urzędowych i uzyskaniu kredytu w Norwegii.